Okej.
Okay, and we are live.
I jesteśmy na żywo.
Uh,
Mam nadzieję, że wszyscy mnie słyszą.
hope everyone can hear me. Uh, so, Brooks, are you still there?
Brooks, jesteś tam jeszcze? Przepraszam, wciąż tu jestem.
Yes,
Sorry.
Tak jakby musiała zniknąć w
I'm still here.
I kinda had to go off in the ozone 'cause they, I play all kinds of games with Google and YouTube.
ozonie. Gram w różne gry z Google i YouTube.
<laughs> Anyway, uh, since the day I was banned, which is two or three years ago.
Od dnia, w którym zostałam zbanowana, czyli dwa lub trzy lata temu. W każdym razie.
Anyway, uh, so hi, everyone.
Cześć wszystkim. Jestem Kerry Cassidy z projektu Camelot, a wraz ze mną jest Brooks Agnew.
I'm Kerry Cassidy from Project Camelot, and I have Brooks Agnew here with me.
Brooksa znam od wielu, wielu lat.
And Brooks, I've known for many, many years.
Uwielbiam twoją pracę, Brooks.
I've known about him for even longer than that. Um, and I love your work, Brooks. I, um, I love your explorer mentality and how you're such a, you know, um, dauntless, I guess, courageous guy.
Uwielbiam twoją mentalność odkrywcy i to, że jesteś takim nieustraszonym, odważnym facetem. Jeśli możesz, proszę opisz siebie. Co ty na to? Mogę to zrobić.
Uh, so why don't I have a bio for you here, which I could skim over if you like, or you can wing it and do it yourself. What do you think?
Jestem magistrem inżynierem, co oznacza, że mam wykształcenie w wielu dziedzinach inżynierii elektrycznej, mechanicznej i chemicznej.
Um, <clears throat> well, I could do it myself. Uh, I am a master engineer, which means I have disciplines in multiple uh, fields of engineering, electrical, mechanical, and chemical. I have a degree in nuclear chemistry, which I apply in those engineering fields.
Mam dyplom z chemii jądrowej, który stosuję w tych dziedzinach inżynierii. Jestem też autorem.
And I'm an author. I've got twelve books in print.
Mam na swoim koncie dwanaście książek.
Seven of those have been Amazon bestsellers.
Siedem z nich było bestsellerami Amazon.
And I'm working on the thirteenth, which is a sequel to uh, my number one bestseller called Charm of Favor.
I pracuję nad trzynastą, która jest kontynuacją mojego bestsellera numer jeden o nazwie Urok Przysługi. Muszę bardzo uważać na to, co mówię, bo wiem, że jesteśmy na YouTube.
Charm of Favor was, I have to be very careful what I say because I know we're on,
Nie, nie jesteśmy.
No, we're not.
on YouTube.
Um, the way I do it is I only go live on YouTube.
Sposób, w jaki rozmawiamy, polega na tym, że występuję na YouTube tylko na żywo.
They pretty much leave you alone when you're live.
Kiedy jesteś na żywo, zostawiają cię w spokoju.
And then I take it and I put it on Rumble and all the places.
A potem biorę to i umieszczam na Rumble i we wszystkich innych miejscach, więc nie musisz się martwić o bycie ostrożnym.
So you don't have to worry about being careful. So go right ahead, and I'm gonna put your bio on the screen while you're talking so people can, can follow along, um, with it as well.
Więc śmiało, a ja umieszczę twoją biografię na ekranie podczas rozmowy, aby ludzie mogli to zobaczyć.
Go ahead.
Okay. So I've been a
And
Śmiało więc.
consultant.
I read that. I think I read that book, by the way, Charm of Favor.
Oh, good. Well, I've been a consultant for the Fortune one hundred for a long time, over twenty-seven years.
Ok, więc byłem konsultantem. Cóż, byłem konsultantem dla Fortune sto przez długi czas, ponad dwadzieścia siedem lat.
And it, it, my job with them is to either build a new plant or launch a new product or relocate a plant.
Moja praca polegała na budowaniu nowych fabryk, wprowadzaniu nowych produktów lub przenoszeniu fabryk.
So I have the ability to bring all these projects together and make them work.
Mam więc umiejętność łączenia wszystkich tych projektów i sprawiania, by działały.
Uh, but I also have a really strong desire to write.
Mam też naprawdę silną potrzebę pisania.
And so I started writing with the Ark of Millions of Years series, which was two thousand pages nonfiction about <clears throat> forty-four ancient cultures, uh, Olmecs, Zapotecs, Babylonians, almost all of them.
I tak zacząłem pisać od serii Arka Milionów Lat, która liczyła dwa tysiące stron, non-fiction o czterdziestu czterech starożytnych kulturach, Olmeków, Zapoteków, Babilończyków, prawie wszystkich. Skupiłem się głównie na ich poglądach na to, jaka była Ziemia.
And, uh, I focused primarily on their view of what Earth was.
Wierzyli, że Ziemia była czującą istotą, że mieli związek z Ziemią, że kiedy byli dobrzy, Ziemia była dla nich dobra.
Like, they believed Earth was a sentient being, that they had a relationship with Earth, that when they were good, Earth was good to them, and when they were bad, Earth was bad to them.
A kiedy byli źli, Ziemia była dla nich zła.
And when I finished with the series, I was quite fascinated that even though a lot of these societies didn't read each other's works, didn't know each other, and did not meet or descend from each other, they had very similar viewpoints about the planet itself and about the consciousness of mankind and how <clears throat> they kind of have a symbiotic relationship with the planet itself and, and you know, through that, the cosmos.
Kiedy skończyłem serię, byłem dość zafascynowany tym, że chociaż wiele z tych społeczności nie czytało nawzajem swoich dzieł, nie znało się wzajemnie i nie spotkało się ani nie pochodziło od siebie, mieli bardzo podobne poglądy na temat samej planety i świadomości ludzkości oraz tego, jak w pewnym sensie mają symbiotyczny związek z samą planetą, a poprzez to z kosmosem.
And they had various words for it.
Mieli na to różne słowa.
They called it God, they called it, called it spirit, they called it different things, but the, me- the mechanics of it was the same.
Nazywali to Bogiem, nazywali to duchem. Nazywali to różnie, ale mechanika tego była taka sama. Zacząłem więc w roku dwa tysiące siódmym pisać o tym historię, używając tych niefikcyjnych informacji w fikcyjnej książce, aby spróbować wciągnąć ludzi w historię i sprawić, by zrozumieli, skąd to się bierze.
So I started in two thousand seven writing stories about that, using this nonfiction information in a fictional book to try to draw people into the story and get them to understand, uh, where that was coming from.
I zanim dotarłem do trylogii Narodzin, miałem status bestsellera, a ludzie naprawdę, naprawdę się w to wciągnęli.
And by the time I got to the Birth Trilogy, which was right before Charm of Favor, I was in the bestseller status and people were really, really getting into it.
Potem Urok Łaski przyszedł do mnie, gdy skończyłem trylogię Narodzin, nad którą teraz pracujemy z Amazonem, aby dostać się do telewizji.
And then Charm of Favor came to me as I finished the Birth Trilogy, which we're now working with Amazon to get into T V.
Urok Łaski był historią prawdziwą o wojnie między Deep State a prezydentem Stanów Zjednoczonych.
But, uh, Charm of Favor was a story, a true story about the war between the deep state and President of the United States.
Wszystko, co w niej było, było prawdziwe. Wszystkie podstępy, przekupstwa, wszystkie te straszne rzeczy, które się działy, morderstwa i terroryzm, wszystko było prawdziwe.
And everything that was in it was real. All the subterfuge, all the bribery, all the, uh,
Więc umieściłem fikcyjne postacie w tej historii, aby sprowadzić postać do odpowiedniego poziomu. Dużo podróżowałem, aby poznać fakty w terenie, gdzie te wydarzenia miały miejsce, a potem umieściłem je w książce z dużą ilością szczegółów.
terrible things that went on, murders and, uh, terrorism and everything was all real. So I put fictional characters in the story to kind of bring, uh, the character down to the ground level. And then I did, I traveled a lot to get the actual facts from the ground, actually where those events took place. And then I put them in the book, and with lots of details.
Niektórzy krytykowali mnie, że za dużo szczegółów o samochodach lub samolotach.
And some, I got criticism 'cause I had too much detail about cars or too much detail about airplanes, or but then I had other people say, no, I really like the detail <laughs> about the cars, and I like the detail.
Potem inni ludzie mówili, nie, naprawdę lubię szczegóły dotyczące samochodów i lubię szczegóły. Więc to było coś w rodzaju Toma Clancy'ego połączonego z Christopherem Nolanem.
So it was sort of like Tom Clancy meets Christopher Nolan.
Masz więc tę głęboką historię szpiegowską ze wszystkimi podstępami, które się za nią kryją, a potem masz urok dużego ekranu, który Christopher Nolan wnosi do historii takich jak Prometeusz i inne podobne historie.
<clears throat> So you have this deep espionage story with all of the subterfuge that goes behind it. And then you have the big screen appeal that, uh, Christopher Nolan brings to stories like Prometheus and, you know, other stories like that. So you get into the reason why all of this happened and why it's going on around us.
W ten sposób dowiadujemy się, dlaczego to wszystko się wydarzyło i dlaczego dzieje się wokół nas.
And the book turned out to be rather prophetic, because even though it was completed in two thousand eighteen, the things that unfolded in the book actually unfolded <laughs> in twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one.
A książka okazała się raczej prorocza, ponieważ mimo że została ukończona w dwa tysiące osiemnastym roku, rzeczy, które rozwinęły się w książce, rozwinęły się w rzeczywistości. dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden to było szalone.
It was crazy.
Więc fani wrócili do mnie i powiedzieli, że musimy mieć sequel.
So, uh, the fans came back to me and said, we gotta have a sequel to Charm of Favor.
Więc piszę go teraz i jestem w trzydziestym czwartym rozdziale.
So I'm writing that right now. And I'm, uh, thirty-four chapters into it. It's gonna be about forty-one, forty-two chapters.
Będzie około czterdziestu jeden czterdziestu dwóch rozdziałów.
And the plots in it are all real, everything that's happening around us right now.
Wszystkie wątki są prawdziwe. Wszystko, co dzieje się teraz wokół nas.
And I'm trying to not scare the hell out of everybody, but trying to show everybody that there is a path through it for mankind.
Staram się nie przestraszyć wszystkich, ale pokazać, że istnieje droga dla ludzkości. Okej.
Okay, now, um, it, it's many years ago, I, I think I read your book, Charm of Favor.
Myślę, że wiele lat temu czytałam twoją książkę Urok Łaski, więc nie pamiętam jej zbyt dobrze, ale może powinnam do niej wrócić i tak jak powiedziałeś, od tamtego czasu wszystko się spełniło.
So I, I don't remember it all that well, but I, and maybe I should go back and like you said, it's all come true since then.
Więc kiedy ją czytałam, myślę, że było to stosunkowo niedawno, ale teraz aktualizujesz ją do teraźniejszości, prawda, w nowej kontynuacji.
So when I read it, I think it was relatively re- recent. Uh, but now you're updating it into present time, right?
Właśnie napisałam artykuł.
In your new yeah. sequel.
Chyba ci go nie dałam, a może tak.
And I, um, I am, I've just written an article. I don't think I gave it to you, but maybe I did. Anyway, um, based on this uh, sort of conversation between Nino and Juan O'Savin about our immediate future, which I was very concerned about.
W każdym razie, na podstawie tej rozmowy między Nyną i sto siódmym o naszej najbliższej przyszłości, o którą bardzo się martwiłam. Oczywiście Juan otrzymał pewne informacje, których nikt z nas tak naprawdę nie zna, wiesz, z góry.
And obviously Juan's being given certain information that none of us really know, you know, up front.
Więc jestem ciekawa, nie pamiętam, czy wysłałam ci mój artykuł przez przypadek, czy nie? Nie, nie wydaje mi się, żebym czytał artykuł.
And so I, I'm, I'm curious.
sto siedem spotkałem go w Vegas.
Uh, I can't remember. Did I send you my article by chance or not?
Byłeś tam?
No, I don't think I read the article.
Okay.
I did meet Ronald Savin.
Yeah. Okay.
I, I met him in Vegas. You were there.
All right. Yeah, that was a, a while ago. So now what the thing is that I just to, to, you know, let you know what he's doing.
Tak, to było jakiś czas temu. Więc co teraz? Chodzi o to, że żebyśmy wiedzieli, co on robi, właśnie zrobił show w ósmą noc dziewiątej godziny, a dzisiaj jest dzień dziesiątej godziny.
He, he just did a show on the ninth, eighth of the ninth. Um, and is today the tenth?
Więc mówi, że to jest.
Yeah.
To brzmi jak szaleństwo.
Today's night.
So, and he says it's, it sounds insane. He spends the whole show talk. He's in Japan, but he's also talking about Hiroshima and Nagasaki and how the Japanese had to pre- were preparing for an attack like that, as well as being attacked, other kinds of attacks.
Jest w Japonii, ale mówi też o Hiroshimie i Nagasaki oraz o tym, jak Japończycy musieli przygotowywać się na taki atak, a także na inne rodzaje ataków. I że my, Stany Zjednoczone, jesteśmy teraz w tym miejscu i czasie, i że zostaniemy zaatakowani w ten sposób.
And that we, the United States, are now in that place and time for ourselves And that we are going to be attacked like that between, between now and November, it sounds like, okay?
Wygląda na to, że między teraz a listopadem. I że w rezultacie wybory zostaną przełożone.
And that as a result, the, the election's gonna be postponed. Now, this could be, I don't think it's fantasy because one oh seven, who I think is J F K Junior, he is a military man, contrary to love what people don't know.
To może być prawda. Nie sądzę, że to fantazja, ponieważ ten, o którym myślę, że jest, to J F K junior. Jest wojskowym, w przeciwieństwie do tego, czego ludzie nie wiedzą. I mam to potwierdzone.
And I have this, you know, confirmed and so on and so forth.
Spotkałam go wiele razy, rozmawiałam z nim i tak dalej.
And I've met him a number of times and talked with him and so on and so forth. But anyway, regardless of who you think he is, he is informed as part of the White Hat group, and he's very serious.
Tak czy inaczej, niezależnie od tego, za kogo go uważasz, jest on poinformowany jako część grupy białych kapeluszy. Jest bardzo poważny, wiesz, on się nie wygłupia.
You know, he's not messing around. Um, and so I don't think he's making this stuff up.
Nie sądzę więc, by zmyślał te rzeczy.
So his their A I or, uh, the generals or both have come to these conclusions.
Więc jego A I lub generałowie lub razem doszli do tych wniosków. Czy to się zgadza?
So does that, is it matching?
Czy to pasuje? Czy to bardzo straszne, że zostaniemy zaatakowani tutaj w Stanach Zjednoczonych, gdzie tak naprawdę nigdy nic takiego się nie wydarzyło?
Is this kind of a very dire, um, that we are gonna be attacked here in the United States where we really never have from outside the country?
Dokładnie.
Exactly. You know what I'm saying?
Wiesz, o czym mówię?
In other words, are you seeing a scenario like that?
Innymi słowy, czy widzisz taki scenariusz? Cóż, jedną z rzeczy, które pojawiają się w książce, jest postać, która nazywa się John Rousseau, miał udar, nie może już mówić, umiera i zostawia wiadomość dla swojej żony.
Well, uh, one of the things that comes out in the book is there is a uh, character in the book whose name is John Rousseau. He's had a stroke, can't speak anymore, passes away and leaves a message for his wife.